Siemano widzowie. Takiego miau, miau, ale takiego miau, miau. Dun, dun, dun. Dun, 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 dun. Uuu, minion Kuba. To Sigma z ciebie. Nie do ciebie. Alimenciarz kurwa jebana. To Sigma, mini Kuba. Alimenciarz zaraz mi pewnie muta da i chuj będzie. O, dzięki za suba. Dobra. O, nie mam jeszcze muta, o dziwo. Co dziwne. Oramy, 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 oramy. Dobra, z hitboxami zawsze łatwiej, nie? Help me. No co za gej! No kurwa mać! Pizda. No możesz pisać, jak masz suba, to możesz. I bum, dostajesz parawanem i bum, i bum. Spierdalaj, Nikodemku. Jak ten Nikodem to grać nie umie. No ja P D, myślałem, że go zrobię na klasyczne orko. Ej, on, on jest na odpale. Uderzył mnie przez tarczę. Minion Kuba. To pisz na, to możesz pisać na czacie, że jest live u mnie.
Te, on jest na odpale, ten gejuch. Minion Kuba, jesteś jeszcze? Na live'ie? A, i mnie zgubił. No pierdolisz. Matko i córko. Jak on nie umie tej wędki używać jakieś. No i Sigma, że jesteś. Możesz pisać na czacie, że jest live. Jak raz napiszesz albo dwa, to nie muta nie dostaniesz. Przestał mnie gonić, gejuch. Czemu bałwany w ogóle nie lecą? A to jesteś ty, Minion! Siema. A ty masz koronkę? Ty masz łaskawieńca! I Excalibura, ale ty bogacz. Mordo, powodzi się chyba. Ej, Minion Kuba pięćdziesiąt siedem to jest dużo na mieczu? pięćdziesiąt siedem to jest dużo? Pomachaj głową. Ej, dobra, Minion Kuba, dasz kita Mikołaja, please. Ej, dasz kita Mikołaja, czy nie? Please. A. Dasz kita Mikołaja? Tak? Dasz? Dasz kita Mikołaja? Dobra, to chodź spawna. Jak dasz kita Mikołaja. To chodź, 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 uciekamy stąd. Uciekamy z tego burdelu. To Minion, chodź spawna, bo ja nie mam miejsca w tym, w eku, dobra? Minion, spawn. No i się zblokowałem. Minion, gdzie ty? Aha, a dasz kita za czterdzieści jeden minut, please. Czy nie? Weź napisz, dasz czy nie, please. Napisz na czacie. No to są misklik, to jest misklik. Dobra, dzięki, ale z siebie Sigma, Sigiemka. Ale z siebie Sigiemka.
Nie, ja idę chyba po R T P połazić. Yy, Tepa jakiś Olusia do mnie. Ej, chcesz mi go pomóc zabić, Minion Kuba? Chcesz mi go pomóc zabić? Czy tam ją? Ej. Ej, Minion. Chcesz mi go pomóc zabić? Czy nie? Szybko. Dobra, i tepam ją. Czekaj, piszę, żeby się jeszcze raz tepła. Siema. Patrz co mam, mam parawan. Oh my god. Olusia. Mm. Olusia jakaś. Piszę, żeby tepała jeszcze raz, ale się nie chce chyba tepnąć. Ty dawaj, Minion, dawaj piszemy, kto ma jaja T P A. Dobra, ja będę pisała, a i będziemy tepać do Kobłęba. O, sorki. Tutaj na przykład. Będziemy tepać. Dobra? Dobra. To piszę, kto ma jaja i się nie boi. Kośnik T P A. A to ja będę pisał. Czekaj, bo jakiś Discord. O, tepa Szykon. Tepać go czy nie? Pomachaj głową. Tepać go czy nie? Tepać go czy nie? Dobra, tepłem, tepłem. Stawię kobłęba. Yy, obsa, obsa, obsa! E, ruszyć się musiał, ruszyć się musiał. Szybko rozkopuj, bo się tepałem do mnie. A postawisz obsa? Postawisz obsa? Czy nie? Jak tepnę? Tepłem, tepłem. Dawaj. I zawód obsu. Ej! Uciekamy? Ej, Szymo, ej, ej, Minion. Nie, Minion Kuba, ty jesteś. Okej. Okay. <laughs> Bo ty taki pro jesteś, nie? Od ciebie każdy ucieka, taka dominacja. Ej, Minion. Ej, to ja go tepnę i ja wycykam z tego trapa, okej? Czekaj, bo Olusia może tepnie się. Czekaj, czekaj. Ej, a chcesz iść Discorda, Minion Kuba? Pomachaj głową, tak czy nie? Discord? Dobra. Ej, tepa chłop! Tepa chłop! Mordo! Zabijemy!
Tylko nie idź z nim w podziemia, w podziemia nie ma sensu iść. Dobra. To dodaj Discord. O, idzie! O kurde. Dobra, dodaj tego Discorda. Szybko. Dodaj Discorda. Szybko, szybko dodaj D C, ja cię będę ochraniał. Uciekamy! Uciekamy! Orłem, orłem, orłem. Ej, a Minion Kuba, dasz trochę tych fajerwerek? Ej, bo tu border jest. Dobra, Minion Kuba. Aha, dobra, czaję. A jego byśmy nie zabili? Czy co? Bo on nie wydawał się jakiś pro, szczerze. Aha, no dobra, dzwonię do ciebie na Discordzie. Minion Kuba. Minion Kuba, odbierz D C. Okej, czekam. Adidasiko, miau, miau, Adidasiko, miau, miau. Dobra, co mogę jeszcze wziąć? Mam cztery fajerwerki. Wezmę je na wszelki wypadek. Wbijasz? Hello. Dzień dobry. Halo. Nie słyszę cię. Minion Kuba, nie słyszę cię. Dobra, Minion Kuba, tepaj, możemy tepać znowu ludzi. Tutaj na przykład. A, dobra.
O, siema. A ja nadal cię nie słyszę. W tym problem. Sika miau, miau, a ja sika miau, miau. O, no widzę, no widzę. Tak, widzę. Halo.